Stowarzyszenia Kibiców Nasza Kotwica podziękować bardzo za przybycie, zainteresowanie, a przede wszystkim za nagłośnienie tej sprawy. Mamy nadzieję, że Państwo będą z nami cały czas przekazywać na bieżąco wszystkie informacje na temat tej sprawy. Może, żeby nie zajmować czasu, zacznijmy od razu od opisu zdarzenia. Więc może zacznijmy od spokojnego wyjazdu spod stadionu. Mimo drobnych incydentów na stadionie, które są zarejestrowane na nagraniach policyjnych, jak dobrze wiemy, w takich incydentach prowokatorów zatrzymuje się po wyjściu ze stadionu lub w trakcie meczu, aby przeciwdziałać dalszym incydentom, tak? Na wyjazd zorganizowany przez nasze stowarzyszenie pojechał autokar i trzy prywatne samochody. Trzy auta po meczu wyjeżdżają wcześniej. Chcielibyśmy podkreślić z kwestii organizacyjnej, że nie było kontaktu ani pomiędzy nami, ani kierowcą z dowódcą zabezpieczającym eskortę, co jest podstawowym wymaganiem w takich sytuacjach. Wbrew temu, co się pojawia w komunikacie KPP Stargard, nikt z autokaru nie wysiadł, a policja nie pytała o przyczynę zatrzymania, tylko podjęła bezpodstawną interwencję. Interwencja trwała około 15-20 minut, chociaż dla każdego z nas te dramatyczne minuty trwały bardzo długo. Interwencja rozpoczęła się rozpyleniem gazu przez tylnie drzwi autokaru. Widząc, że jesteśmy sparaliżowani przez gaz, policjanci wraz z dowódcą wbiegli do autobusu, obrażając nas wyzwiskami od najgorszych i używając pałek uderzali siedzących i bezbronnych pasażerów, którzy swoim zachowaniem nie zagrażali ani policji, ani kibicom, a przede wszystkim kierowcy. Gazu. Przez drzwi przednie również wprowadzono do autokaru gaz, który najbardziej dotknął kierowcę, który w panice wyskoczył przez małe okno znajdujące się przy siedzeniu.
Później.
Autokaru. Policja podaje, że osoby zostały zatrzymane podczas ataku na funkcjonariuszy. Na filmie widać, że osoby zatrzymane zostały brutalnie wyciągnięte z autobusu, po czym nie utrudniając policji zatrzymania, nawet tego bezpodstawnego, są kopane na ziemi przez grupkę agresywnych policjantów. Po prostu w szpitalu, na tym terenie, w którym zostaliśmy my zaatakowani przez policję, a nasi koledzy z samochodów gdzieś zostali zaatakowani przez jakichś miejscowych chuliganów, tak? Tu co warto powiedzieć, że po telefonie jednego z rodziców, który został poinformowany od razu z
Autokaru. Po chwili, nie wiem, jak długo to trwało, naprawdę nie jestem w stanie tego określić, bo to, no, to jest szok. Co się dzieje z organami, nie można oddychać, człowiek zwraca, coś strasznego. Usłyszałem tylko bardzo, nie wiem, jak to określić, nie chcę być wulgarny, nie chcę przypisywać słów tego kogoś, nie widziałem tego kogoś, ponieważ tak jak mówię, otrzymałem porcję gazu prosto w twarz, że No może będę bezczelny i to powiem. Siadać kurwy na swoje miejsca. No to nie wiem gdzie siadłem, siadłem gdzie mogłem. Głowy w górę, głowy w górę. No po podniesieniu głowy w górę, czyli zastosowaniu się do poleceń pana policjanta, otrzymałem cios, nie wiem czym, prawdopodobnie tonfą, prosto w oko, straciłem przytomność. Widać, jak przenoszę się w autokarze na początek autokaru. Dotarłem do siedzenia kierowcy, które było puste i tam było otwarte okno. Nie pozwolono mi wyjść w żaden sposób, nie było takiej opcji. Siedziałem przy oknie.
Ja byłem z dzieckiem 15-letnim na meczu, to ich nikogo nie obchodziło, pryskali gazem po prostu tak jakby, jak pianą normalnie, jakby gasili pożar.
Astmę.
Był chłopak, co był na astmę, jeden zasób. Jeszcze mnie oddzielili w ogóle od dziecka, nie pozwolili mu się nawet ze mną skontaktować, ani nic.
Ja się pytałem,
To była tragedia.
ale nie było.
A jeszcze usłyszałem zarzut, że napadłem na policjanta w autobusie, po tym całym zagazowaniu dostałem zarzut, że napadłem na policjanta w autobusie, zacząłem go szarpać, bo wyprowadzali kolegę, że ja chciałem odbić kolegę, wyzywałem go od najgorszych skurwysynów i itp. itd. Jeszcze napadłem na niego, szarpałem i kopnąłem go z kolana w plecy, nie? I dopiero wtedy interweniowała policja, żeby mnie zabrać.
Sekund, widząc, że były dorosłe osoby, mężczyźni, były dzieci, jaka grupa osób jest w stanie wybiec z autobusu przez tak wąskie przejście?
Przez jedne wąskie drzwi.
Przez jedne wąskie drzwi.
Akurat przy tych drzwiach siedziałem.
I zaatakować policję, bo podobno kopaliśmy policję po tarczach, nie? Żeśmy napadli na policję.
I teraz chcielibyśmy, jest to, co już wcześniej przeczytaliśmy w naszym oświadczeniu i opisie zdarzenia. Nie było żadnej komunikacji z nikim odpowiedzialnym za prowadzenie tej grupy szturmowej i policji. Dlaczego funkcjonariusz w takich przypadkach, myśmy się spotykali z tym, jak jeździmy już na mecze, że jeden z funkcjonariuszy przez prowadzenie przez miasto jest po prostu u nas w autokarze i przez krótkofalówkę, jeżeli coś się dzieje, ktoś by się źle poczuł, bo są różne sytuacje, koleje życiowe. W naszym, ale nie rozmawiamy dzisiaj tutaj na temat tej sytuacji.
Ale to pobicie i teraz
Ale jest toczone postępowanie i ja nie jestem upoważniony, żeby o tym mówić. Proszę pytać rzecznika policji bądź prokuratury, bo jest toczone postępowanie. Ja nie mam wiedzy na temat tej sytuacji, nie chcę się wyrażać, ponieważ czy to w policji, czy to w kibicach, czy to w księżach, ale to, że gdzieś ksiądz jest pedofilem, to znaczy, że wszyscy księża to pedofile? No nie, drodzy ludzie, dlatego my jesteśmy normalnymi ludźmi. U nas, jeszcze na tym wyjeździe, byli...
Ale Piotrek, ale to była konferencja na temat policji, a nie wyciągania czyjejś historii. Ale tylko...
Panowie, prosimy o spokój, ponieważ zaraz
Jak mogą dziennikarze zadawać pytania, jak z tyłu siedzą jacyś ludzie, którzy będą presję na nich? Ale nie, moment, albo będziecie zbiór i tutaj jakieś spotkanie nasze.
Chciałbym skończyć
Ale to pan zadaje dziwnych klubów. Naprawdę niech państwo nam powie, że ci ludzie przez internet mają 4 razy więcej agresji niż my mamy, że tak powiem, sportową agresję, tak można to nazwać.
Proszę zobaczyć, jak wygląda ten człowiek. Ta cała tapicerka siedzenia, to wszystko było przesiąknięte gazem.
Ja wiem, ja wiem.
To mówię, myślę, że chyba to tyle z naszej strony.
Zdjęcia są autokaru?
Jeszcze, tak, te zdjęcia już widzieli.